Cześć, witam Was na kanale Nowa Gra, a dzisiaj grą dnia jest Wiejskie życie nad morzem, znane również jako Family Farm Seaside. Na tym kanale przedstawiam Wam codziennie jedną grę wartą uwagi. Spośród milionów gier na telefon przedstawię Wam jedną, moim zdaniem najlepszą. Zapraszam do oglądania. Na małej nadmorskiej farmie mieszka dwójka dzieci z tatą i babcią. Pewnego dnia tata wyjechał, zostawiając dzieci pod opiekę babci. Zostawił tylko krótki list do swoich dzieci. Drodzy Felu i Darku, wyruszam na poszukiwanie cudownego nawozu, który według legendy znajduje się na jednej z wysepek na morzu. Podczas mojej nieobecności słuchajcie się babci i opiekujcie farmą. Hej, mam na imię Darek. Witaj w miejskim życiu nad morzem. Naciśnij i przyciągnij, aby zebrać koniczynę. Naciśnij, aby nakarmić naszą krowę koniczyną mućkę. Naciśnij, aby otrzymać mleko natychmiast. Zdobywaj produkty, karmiąc zwierzęta. Zdobądź ser maszynę. Umieść ją na wybranym miejscu. Naciśnij, aby napełnić seromaszynę. Używamy przyspieszenia. I teraz możemy rozkoszować się już jego smakiem. Zdobywamy drugi level. Witaj nad morzem! Uch, to nie takie łatwe. Na pewno tata byłby z nas dumny. Czy możemy dla pewności jeszcze poćwiczyć? I tutaj on nas oprowadza. Jeszcze raz koniczynę zasadzamy. Nie wiem co. No i mamy ją nawieść 4 razy. Tym jakimś fajnym nawozem. Mamy je zebrać. Ogólnie w grze chodzi o to, by ukończyć misję właśnie tej osoby, tego Darka. I teraz musimy przekopać grządki. I tutaj mamy, że mamy posadzić winogrona. No to sobie posadzimy. Im więcej masz grządek, tym więcej możesz sadzić. O, dostaliśmy jakieś nowości. Mamy zebrać butelkę mleka od krowy i tą butelkę mleka dać do serowni, tej maszyny na sery, no.
Sobie fajnie muczy ta krowa. Okej, mamy już, bo przyspieszyliśmy trochę. Teraz zrobimy serek, tylko najpierw ją jeszcze nakarmimy. Jeszcze posadzimy koniczynę. Okej. O, ukończyliśmy. Super, masz talent. Dziękuję. Wracajmy do pracy. Babcia powiedziała, że potrzebuje więcej sera. Więc musimy jej zrobić ser jeszcze. Robi się serek i mamy... Tam było, że chyba posadzić koniczyny i je nawieść. Nawozimy sobie. Powiedział, że jesteśmy szybcy jak błyskawica. Ogólnie w tej grze chodzi o... Kukurydza jest popularna na całym świecie, ponieważ można ją uprawiać w różnych krajach. On chce nam pokazać jakąś sztuczkę. My mamy przekopać trzy plony, znaczy trzy grządki. Kontynuując, ogólnie w grze chodzi o to, że jesteśmy farmerami, jesteśmy właśnie tym przyjacielem i te dzieci pokazują nam, jak możemy im pomóc i tak dalej. Teraz musimy posadzić koniczynki. Nie, winogrona. Nie, koniczynę tam. Koniczynę, a ja posadziłam winogrona. Ech, no dobra. Zbierzemy sobie mleko. Tutaj dodamy kolejne mleko, by się serek robił. Okej, przyspieszymy. Wszystko w sumie. Wszystko. Czemu nie? Ile ja mam tego? <laughs> Niepotrzebnych rzeczy. Teraz posadzimy koniczyny. Okej, mamy trzy. On chce nam pokazać jakiś trik. Aha, no to my już wiedzieliśmy, że żeby uprawy szybciej rosły, to musimy użyć magicznego nawozu. No to w sumie to robiliśmy. W sumie żadna tajemnica. Potrzebuję dojrzałych koniczyn na polu, więc sobie je zrobię.
Nie wiem, o co tu chodzi na razie. Nie, znowu posadziłam. Jak już posadziłam, to posadzę więcej. W sumie, czemu by nie. Mamy wyjąć to. Tutaj tego mamy w sumie nie wyjmować, bo nie było powiedziane. I nawieść 3 koniczyny. Okej. No, te nawozy są bardzo fajne. Właśnie Dark nam to powiedział. Początek był taki bardziej w sumie tajemniczy. O, cześć, jestem Fela, siostra Darka. Czy lubisz owady? I tutaj pokazuje, że pszczoły z ula. Jakie słodkie te pszczółki. Pszczółki z ula zapylają to i się zrobi miód. Kontynuując, początek był taki, można powiedzieć, trochę tajemniczy, bo chciałam zrobić taki nastrój, wykorzystując bardzo ładną historyjkę, którą wymyśliła osoba, która robiła tą grę. Ta historyjka naprawdę mnie urzekła. Stwierdziłam, że trzeba zrobić taki klimacik jakiś ładniejszy, bo naprawdę, no, było naprawdę taka urocza ta historyjka, taka słodka. Okej. Tutaj dostaliśmy nagrodę. Sobie odbieramy nagrodę. To było tutaj po prawej stronie był taki prezencik. Mamy nie sprzedawać miodu, będziemy go potrzebować. Okej, ale tak na razie nie wiem, jak się sprzedaje rzeczy, więc... No. Większość farmerów sadzi żyto jesienią. Okej. Tajemnice lasu. O, znalazł jakąś galerię. Jeszcze nie wiem, mamy zarejestrować krowę łaciatą w galerii. No dobra, niech mi pokaże, bo ja nie ogarniam. O, galeria to jest. Klikamy, by była historyjka dalej. O, jak uroczo, on robi zdjęcia i później to opisuje. <laughs> Okej. Rejestrujemy. Punkty z mojej galerii będą dodawane jako punkty do krajobrazu. Pewnie się dowiemy później, o co w tym chodzi. Znaczy wy się dowiecie, bo ja pewnie się nie doczekam.
Musimy nakarmić krowę Mućkę. O, galeria jest niesamowita. Sam tak powiedział. Okej, może zrobimy więcej rzeczy, zasadzimy dodatki. Znaczy, nie zasadzimy, tylko po prostu zarejestrujemy jakieś dodatki, by była ładniejsza galeria. Zarejestrujemy belkę siana. To już chyba będzie ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Rejestrujemy belkę. A my teraz lecimy do ocenki. Family Farm oceniam na łatwość 3 łapki, jest bardzo proste w obsłudze. Frajda 2 łapki oraz wciąga 3 łapki. A teraz, jak codziennie, słodziak dnia. Patrzcie na tego kotka, jak sobie ziewa, jaki on jest malutki. O, jaki ma nosek. Zapraszam Was również na moją stronę internetową NowaGra.pl, gdzie znajdziecie wszystkie opisy gier, które już nagrałam oraz wiele ciekawych i potrzebnych informacji, na przykład jak je zainstalować. Polecam dać też łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Bardzo mnie to motywuje. Dziękuję. Bye!